Siemanko, wracamy z drugą wersją poradnika. Część już z Was zauważyła, że poradnik na propos Wolframu w poprzedniej wersji już nie działa, jest załatany. Natomiast mamy drugi sposób. Żeby go wykonać, potrzebujemy dostać się tutaj do Gloucestershire, do punktu widokowego. Jak widzicie, zaznaczam już sobie patrole, które chodzą przez to miasto. Głównie patrole chodzą przy głównych, przy głównych drogach. Z reguły jest tu od trzech do pięciu patroli, więc co musicie zrobić? Wejść na ten punkt widokowy, zaznaczyć sobie szybko te, te, te patrole i po prostu sukcesywnie po, po, po kolei, że tak powiem, je powybijać. Tutaj jak widzicie, ja też po drodze przy okazji zbieram skórę i, i wnętrzności z tych wszystkich zwierząt, bo nie robiłem tego wcześniej i teraz mam po prostu duże braki, więc kiedy poświęcam czas na farmienie właśnie wolframu, przy okazji zbieram te rzeczy. No i wracając, pierwsze co, eliminujemy wszystkie te patrole. Ja teraz wyeliminuję sobie tego gościa, pozbędę się go, żeby mi potem nie przeszkadzał. No i biorę się za, za pierwszy patrol. Gościu, który niesie, niesie nasz wolfram, no to jest to, że tak powiem, ten sam schemat. Po prostu gościu ma przy sobie wolfram, więc musimy się pozbyć całego patrolu najlepiej. Próbowałem wcześniej zabić tylko tego gościa, który ma przy sobie wolfram yy, i zrobić to, co robimy tutaj dalej, ale nie zawsze działało, więc polecam wybić cały patrol po prostu. No i zabijamy po prostu sobie całą ekipę, zbieramy co nas interesuje i lecimy do kolejnego patrolu. Tutaj macie, tak jest, wolfram w kieszeni i lecimy dalej. Przyspieszę, żeby czasu nie marnować, więc mamy kolejnego gościa tutaj, który nasz wolfram niesie i po prostu jego też zgarniamy. Kwestia jest taka, że działa to dokładnie tak samo jak wcześniej, tylko po prostu załatali tą dziurę, że nie ma na zasadzie tego, wiecie, załaduj, wczy-, zapisz i wczytaj grę. Tutaj jak widzicie te, tego akurat gościa, co teraz zaznaczyłem wcześniej, nie widziałem, bo byłem za daleko, więc nie wszystko jesteście w stanie dostrzec z miejsca tego punktu widokowego, więc polecam w miarę tego, jak wybijacie te patrole, w miejscu zabicia tego patrolu konkretnego odpalcie sobie tego kruka, czy tam orła, czy jak zwał, tak zwał, sprawdźcie jeszcze raz w okolicy, czy gdzieś żaden patrol się nie porusza. Z doświadczenia yy, przez kilka godzin testowania tego wszystkiego zauważyłem, że od trzech do pięciu patroli w okolicy się pojawia yy, prawie zawsze. Najmniej są to dwa, trzy, dwa chyba miałem, że to było takie powiedzmy najrzadziej, powiedzmy na, najmniej się tego pojawiło, dwa, dwa oddziały. Natomiast z reguły dziewięćdziesiąt procent przypadków jest to od trzech do pięciu. I jak widzicie tutaj po lewej stronie już też właśnie o, zauważyłem, że ten patrol mi się też porusza. I to jest taka standardowa, standardowa droga, powiem szczerze. Najwięcej patroli jest wokół właśnie, wokół tego, tego miasta i tutaj w tym kierunku właśnie cały czas po tej drodze, w tym lesie, to jest, to się pojawia najczęściej. Tutaj zawsze są trzy cztery patrole, więc bardzo szybko można, że tak powiem, ten schemat sobie wyrobić i robić dokładnie cały czas to samo, po prostu, że tak powiem, odgrzewać jednego kotleta i zgarniać od trzech do pięciu wolframów co jeden taki, taki, taką turę powiedzmy.
No i co trzeba zrobić? Zgarniam ostatni wolfram. Tutaj nic w okolicy nie ma, więc uciekamy do Oxenfordshire. Teleportujemy się tutaj. I teraz są... Możecie zrobić kilka rzeczy. Pierwsza rzeczą jest po prostu medytacja. Zauważyłem, że trzeba medytować aż trzy razy, żeby tak jakby zresetować zegar, powiedzmy, respawnu i tak dalej. I możemy wracać w tamto miejsce po wcześniejszym zapisaniu gry. Jeżeli będziecie medytować tutaj nawet pięć razy sześć i wrócicie sobie do tamtego miasta bez zapisania gry i wczytania jej, to po prostu tego patrolu tam nie będzie. Dlatego co polecam w tym przypadku? Medytujecie sobie trzy razy, zapisujecie grę, wczytujecie ją i wracacie tam do tego Gloucestershire i macie znowu, że tak powiem, yy, pełno wolframu do zdobycia. Albo, jeżeli nie chcecie tego robić, możecie w to miejsce na przykład, tak jak tutaj pode mną akurat teraz jest dużo żelaza, możecie sobie pozbierać to żelazo, możecie się teleportować w sensie w inny punkt widokowy gdzie indziej, poszukać innych patroli, bo zauważyłem też, że eliminowanie innych patroli w innych częściach mapy też resetuje zegar respawnu patroli na całej mapie. Więc nie musicie robić tego dokładnie tak jak ja tutaj, jest to tylko jeden ze sposobów. Jeżeli wam się nie chce biegać, po prostu ten sposób jest moim zdaniem troszkę szybszy, no ale wiadomo, każdy może go robić po swojemu. No i zobaczcie, wróciliśmy tutaj i ten sam schemat. Szukam sobie po prostu patroli przy głównych drogach, tutaj już elegancko idzie jeden, tam idzie drugi i zobaczcie, większość jest właśnie ciągle na tej samej drodze. Czyli to jest tak jakby, no, powtarzalność jest bardzo, bardzo wysoka. Tu mi się zdarzyło, że mi się jeden kiedyś pojawił, ale to rzadko się zdarza, więc, ale też się zdarza, więc warto się rozejrzeć po prostu po całej okolicy i robimy to samo. Idziemy po prostu, oddział eliminujemy. Yy, powiem szczerze, najtrudniej jest to na początku wyłapać, jeżeli chodzi o płynność tego wszystkiego. Jak już dojdziecie do wprawy, tam powiedzmy poćwiczcie sobie ten schemat tak przez pół godzinki, dajmy na to, to jesteście w stanie dojść do wprawy takiej, że już robicie to tak systematycznie i tak sprawnie, że autentycznie jedną sztukę wolframu zdobywacie co minutę. Już liczę oczywiście wszystkie te ekrany ładowania, ekrany tam wczytywania i tak dalej. Ja zaczynając to wszystko, to testowanie, miałem przy sobie jedną sztukę wolframu. Tutaj na koniec mam już ich ponad dwadzieścia, a no nie zajęło mi to długo, więc, więc jak widzicie po prostu jest to troszkę dłużej niż w tamtym poprzednim sposobie, ale też możemy to bardzo szybko po prostu, że tak powiem, sfarmić. Tutaj przy okazji jest właśnie też dobre to, że możemy farmić sobie skórę, te wnętrzności, żelazo i tak dalej, więc po prostu jeżeli już poświęcamy czas na farmę czegokolwiek, to możemy po prostu pozbierać sobie przy okazji wszystkie również inne rzeczy, co, co po prostu polecam robić, bo to się po prostu przydaje. Zobaczcie, tu jakieś tam kozy, owcy, tego pełno tutaj biega generalnie, więc co, co takie właśnie zapisanie, wczytanie i tak dalej, to się wszystko respi, nie tylko patrole. Tutaj zobaczcie, teraz zatrzymam na chwilę film. O, nie ma na tej górce po lewej stronie żadnego, żadnej kropki żółtej, więc yy, tak jakby nie zrespiło się to jeszcze, tak to, tak to można określić. Wystarczy, że rozejrzałem się chwilę, spędziłem tu może, nie wiem, z dziesięć sekund i zobaczcie teraz, właśnie się pojawiła ta żółta kropka na górce po lewej stronie.
Ja teraz właśnie zwrócę na to uwagę i, i się teraz zastanawiam szczerze, czy to się rusza, czy to się nie rusza, czy to było tutaj wcześniej, czy nie. I zobaczcie, chwila, że tak powiem, zamuły i dosłownie sekunda, dwie i zaczęło, o, i właśnie zaczęło się ruszać. Czyli takie jakby albo ten, ten patrol dopiero wszedł w zasięg po prostu tej, tego, tego zasięgu widoczności tego kruka, albo po prostu jakiś błąd gry, dajmy na to, nie wiem, coś tam, no ciężko to określić, w każdym razie trzeba się dokładnie rozejrzeć. I zobaczcie, wracam, to jest dokładnie ta sama trasa, gdzie byłem wcześniej. I tutaj już wiem, pojawiły się dwie kropki żółte po lewej stronie. Jedna to jest stała skrzynka, która gdzieś tam przy drzewie jest, o której, o której wiem. Zastanawiam się, czy to drugie to jest patrol, bo się jeszcze nie rusza. Czyli jest ten sam schemat, że jakiś może błąd, albo ten patrol stoi w miejscu, bo się może dopiero zrespił, no nie wiem, ciężko to określić. W każdym razie się pojawił i na mapie już jest. Czyli zobaczcie, dwie, ym, dwa wolframy zdobyliśmy już będąc w mieście, zabijając tamte dwa patrole. Tutaj mamy trzeci i czwarty na nas już tam czeka w lesie, więc w poprzednim, yy, tak jakby w poprzedniej turze zdobyłem trzy wolframy, w tej już zdobywam cztery. Jakbym poszukał dalej, znalazłem i ten piąty patrol, ale chodzi o to, żeby nie marnować czasu po prostu na szukanie tego jednego wolframu, bo po prostu w ciągu minuty czy dwóch jesteście w stanie zrobić te wszystkie właśnie te triki, powiedzmy, z medytacją, z zapisaniem, wczytaniem, wrócić tutaj i zamiast jednego wolframu zdobyć po prostu trzy albo cztery, więc to jest po prostu kwestia tego, jak chcecie usprawnić to farmienie, żeby ono było najbardziej efektywne. No i schemat ten sam. Jestem dokładnie w tym samym miejscu, ten sam oddział praktycznie, czwarta sztabka wolframu. Łącznie, tak jak mówię, minuta czasu mniej więcej na jedną sztabkę wolframu. Zaraz zresztą zobaczycie, ile tego mam, chyba dwadzieścia trzy sztuki tu już mam dokładnie. Więc polecam to w ten sposób robić. Poświęcić temu powiedzmy godzinkę czy półtorej, wyfarmić się ile tam chcecie na maksa i, i, i że tak powiem zapominacie o farmie, robicie dalej swoje. Tutaj jeszcze się rozglądam, ale nic tutaj nie ma i robię to zawsze dla pewności, bo może coś jeszcze się tam przeoczy, ale nigdy się, nigdy się nie zdarzyło, że coś tu jeszcze więcej było, więc to jest tak jakby końcowy przystanek tego całego setu. No i zobaczcie, dwadzieścia trzy sztuki wolframu, całkiem fajnie, więc polecam. To by było wszystko na tyle, więc jeżeli film wam się podoba, pamiętajcie, suba zostawcie, wbijcie łapę w górę. No i to z mojej strony tyle. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć.